A więc tak, pierwsze co pobieramy sobie z pierwszego linku ten program OpenIV, jakoś tak to się czyta. Jak go pobierzemy, wybieramy sobie tą lokalizację gdzieś z GTA. Oczywiście wtedy, jak już nam się wszystko porobi i będziemy go otwierać, klikamy Grand Theft Auto 5. Tutaj nam się wszystko będzie startować i OK. Teraz pamiętajcie, żeby sobie włączyć Edit Mode, aby go włączyć, musicie kliknąć tu, OK, i jest włączony. I teraz tak, prawym musicie kliknąć na puste miejsce tu i new folder. Tworzycie sobie skins. Ja nie mogę, bo już miałem, ale robicie tak jak ja, znaczy już mam. Teraz tak, gdy macie skins, pobieracie z drugiego linku to te Opalinio tak jakby. Gdy już pobierzecie, wrzucacie je tutaj. I teraz tak, jak już wrzuciliście, wchodzicie w te Opalinio, wchodzicie potem w content, znowu w Opalinio, w x64, dalej w Opalinio i tutaj wrzucacie swojego skina. W tym powinniście mieć takie coś, jak skina pobierzecie. On powinien być zapakowany w WinRarze. Kopiujecie sobie Ctrl-C albo prawym, Ctrl-V albo prawym, wklejacie i teraz w sumie to wszystko. I to na tyle, więc to był taki krótki poradnik. Wyłączacie i powinniście mieć swojego skina. W razie problemu piszcie do mnie, Discord podany w opisie. To na tyle, trzymajcie się, cześć.